Witam, postanowiłem nagrać odcinek o może nie gloryfikacji, ale o tych, co zginęli podczas wojen. Nie wiem, czy w słusznej sprawie, czy niesłusznej, nie moje zmartwienie. Także nie popieram, nie neguję, chciałem wam tylko tak pokazać, że takie coś też w Niemczech jest, także będzie parę wam przedstawię i do usłyszenia za chwilę. A tu są nieco starsze te groby. Nie wiem, nie widzę daty nawet, ale bardzo, bardzo stare. Witam ponownie. Tu mamy takie stare krzyże, to pewnie szesnasty, siedemnasty wiek, nie mam pojęcia dokładnie, może wcześniej, może troszeczkę później, bo nic nie napisane. Także seria krzyży, pomników. Może nie pomniki, to jakieś oznaczenia są. Także do usłyszenia za chwilę. Witam ponownie. Tu mamy następny. czternaście, osiemnaście, trzydzieści dziewięć, czterdzieści pięć. Także następny do kolekcji. Jedziemy dalej. Witam ponownie. Następny taki znaleźliśmy. Żołnierz stoi. Nazwiska, imiona, kiedy to jest pierwsza, to była druga, pierwsza wojna. Wszyscy, co tu zginęli, tu świeczkę pewnie zapalają. Także przy szkole stoi, nie wiem, gloryfikują, negują, czy tylko pamięć, nie mi oceniać, to tylko w celach pokazania. Także do usłyszenia niebawem.